Hej, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj mamy czwartek, ja właśnie skończyłam się malować. Jeszcze mi schną włosy, dopijam tutaj sobie kawę i pomyślałam, że zacznę dzisiaj nagrywać vloga. Jakoś tak przyszła wena, jednak nie nagrywam vloga tygodniowego w tym tygodniu, <laughs> tylko daily vloga. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się spodoba. Dzisiaj zapowiada się całkiem produktywny dzień. Mam dla Was do zmontowania trochę filmów. Chciałabym je mieć już gotowe, bo wiecie, jak nagle będę musiała iść do pracy, to nie chciałabym mieć u Was jakichś zaległości, <laughs> żebyście mieli też co oglądać. Także mam dwa albo nawet trzy filmy do zmontowania, do zaplanowania, także będzie co oglądać. Cały czas też planuję coś nagrywać, mam już kolejne filmy na liście. Um, no, także myślę, że, że nie stopujemy z filmami i cały czas będę Wam dostarczyć jakieś treści. Dzisiaj też ma przyjść bardzo fajna paczka, także zrobimy sobie open boxa i już nie mogę się doczekać. A teraz tak, idę ogarnąć jeszcze te włosy i się w coś ubrać. <laughs> Dużo z Was mnie pyta o to, jak się mieszczą teraz moje stroje, <laughs> kiedy jest ich trochę więcej. No są poskładane po prostu tak w pół, wiecie, właśnie wyjęłam sobie czarne leginsy, tutaj mam czarne bajkery, także mieści się to wszystko, ale już się robi powoli, <laughs> powoli robi się ciasno. I tutaj taka mała anegdotka. Okazuje się, że IKEA wiedziała lepiej ode mnie i postanowiła przysłać mi drugą taką samą szufladę. Jakby o co chodzi? <laughs> Chodzi o to, że złożyłam zamówienie i miałam wiele przygód, zanim do mnie ta pierwsza szuflada dotarła. E, okazało się, że był jakiś błąd w zamówieniu, policzyli mi jakby za trzy rzeczy, bo włożyłam do koszyka trzy. Natomiast jedna była niedostępna, wywaliło, były dwie rzeczy w koszyku, a policzyło jak za te trzy. No i wiecie, mówię, coś jest nie tak, halo, za dużo kasy. No i wiecie, dzwonię tam na infolinię, wyjaśnić, że pobrało mi więcej pieniędzy, a wartość koszyka jest mniejsza. Okej, okej, anulujemy zamówienie, proszę złożyć nowe. Ja złożyłam nowe zamówienie, dotarła do mnie ta piękna szuflada y, z tym wypełnieniem. No i wtedy, słuchajcie, jeszcze się nie spodziewałam, że przyjdzie mi drugie takie zamówienie. Okazało się, że siedzę któregoś dnia w domu i dostaję powiadomienie na maila: dziękujemy za złożenie zamówienia. Ja tak mówię, o co chodzi? Patrzę, IKEA, zamówienie z dnia dzisiejszego, mówię, nawet dzisiaj nie byłam na stronie IKEA. Patrzę, w zamówieniu to samo, co poprzednio, szuflada i wypełnienie do szuflady. Nie wiem, w pewnej chwili myślałam, że oszalałam i nie pamiętam i złożyłam zamówienie. <laughs> Ale no mówię, no niemożliwe. Dzwonię na infolinię znowu. Okazuje się, że ktoś zrobił najprawdopodobniej błąd i zamiast anulować to pierwsze zamówienie, to zwrócił mi tą różnicę i wysłał te rzeczy, które były w pierwszym zamówieniu, a ja już złożyłam, wiecie, następne. Tyle, że ta osoba zrobiła to później, więc doszło po tym, jak ja już tą swoją szufladę miałam. Także mam teraz w pralni, <laughs> zaraz Wam pokażę, mam teraz dodatkową szufladę i właśnie tą Ten materiał wypełniający. I muszę to zwrócić, no bo jest mi to niepotrzebne, ale <laughs> tu właśnie się pojawia cały sekret, że chyba IKEA wiedziała lepiej, bo już mi się powoli te stroje, jak widzicie, nie mieszczą, więc może ja powinnam zrobić drugą szufladę. Dajcie znać, czy powinnam e, zamontować jeszcze, jeszcze jedną, bo jak już jest w domu, to wiecie, trzeba to przemyśleć, czy warto to zwracać, czy może się przydać. Może to nie był przypadek. <laughs> W każdym razie, no, zastanowię się nad tym, wydajcie znać, czy zwracać, czy, czy zamontować drugą szufladę, bo może się okazać, że za jakiś czas będzie ona potrzebna. <laughs> Także, no zobaczymy. Także tak przy okazji, bo właśnie żartowaliście ostatnio, jak wstawiłam ten neonowy strój, że gdzie go ja teraz położę, gdzie on się zmieści. No, widzicie, jakoś się to y, zmieściło. Całkiem nieźle wygląda. Jeszcze myślę, że jak dalej pójdziemy, to <laughs> jak ścisnę, to jeszcze coś wejdzie. Mm, ale tak, mieszczą się spokojnie. Polecam, jeżeli ktoś ma y, dużo jakichś sportowych ubrań, właśnie przechowywanie w takiej płaskiej szufladzie. Nie wiedziałam, że można coś takiego zrobić. Szczerze Wam powiem, że przez przypadek natrafiłam na taką, bo to się w sumie nazywa taca wysuwana, na tą tacę na stronie IKEA i to jest świetne rozwiązanie, naprawdę, na różne rzeczy. I na stroje do ćwiczeń, i na jakąś biżuterię. Wiecie, od razu wszystko widać, a jakbym miała je tak pozwijane w szufladzie, to wszystko by było zaraz pogniecione i, i nie byłoby widać dokładnie, co tam jest. Także ja jestem zadowolona. No i teraz pytanie, czy robimy tutaj kolejną szufladę? <laughs> No nie wiem. Dobra, słuchajcie, przyszła moja paczka, właściwie dwie. E, jak już widzicie, jest to Gipara Fitness, także dzisiaj trening będzie konkretny, tak mi się wydaje. Zaraz zrobimy sobie open boxa, bo no jestem ciekawa, jak to wszystko wygląda. Dobra, słuchajcie, jestem, otwieramy, bo już się nie mogę doczekać. E, tutaj mam nożyczki, także mam nadzieję, że jakoś dam radę. Wow, jaki kolor! Patrzcie na to. Jest to ogólnie paczka od Gipara Fitness, bo ogólnie tak się podjarałam, <laughs> że nie wspomniałam. Mm, napisali do mnie, że jakby promują aktywny tryb życia teraz w domach, kiedy siłownie są zamknięte. No i właśnie z siłowni możecie kojarzyć ich sprzęt. Postanowili sprezentować mi kilka rzeczy i wy też macie kod, chyba Alicja trzydzieści, trzydzieści procent na ich asortyment, który jest naprawdę ym, no niesamowicie rozbudowany, bo macie tam i ketle, i, i właśnie jakieś maty, Ciężarki, także na pewno znajdziecie coś dla siebie. Jak wiecie, ja mam matę, ale to jest mata do jogi, ta w palmy. Zostawię Wam do niej link w opisie, jeżeli ktoś by chciał. Ona się sprawdza do ćwiczeń, ale czasami muszę podłożyć ręcznik albo poduszkę pod kolano czy pod łokieć, żeby po prostu nie bolało na twardym. No i teraz będę miała matę, która już jest, no jest grubsza, zobaczcie. Także będzie się nadawała idealnie do ćwiczeń w podporze. Oni mają tam różne kolory, myślałam, żeby wziąć zwykłą czarną, e, chyba czarną czy szarą, ale mówię, co się będę ograniczać? Więcej koloru, więcej energii do ćwiczeń. Już widzę, że jest naprawdę fajna. Nie jest jakaś długa, także nie zajmie całego pokoju, bo też jak ją potem przechowywać. Myślę, że albo będę wkładała pod kanapę, albo do pralni. No fajna, zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Zapowiada się dobrze. Dzisiaj, o, witam w okienku, dzień dobry. <laughs> Dzisiaj zrobię na pewno trening z tymi wszystkimi rzeczami, bo wiadomo, jak jest coś nowego, to od razu jest motywacja do działania. Ehm, ogólnie na siłowniach można takie maty zawiesić, można u nich też kupić taki uchwyt, gdyby Wam zależało. Fajny, fajny rozmiar, wszystko będziecie mieć podlinkowane w opisie. No i lecimy z najcięższą paczką. Jak mi to kurier e, podawał, to ostrzegł mnie, że uwaga, ciężkie, ale ja już wiedziałam, co przyjdzie. <laughs> Dobra, słuchajcie, udało mi się otworzyć. Nie jest to lekkie, więc po kolei <laughs> będę to wszystko wyjmować. Jeżeli ogólnie chodzi o te rzeczy, no to jak wiecie, ja nie mam za dużo sprzętu do ćwiczeń w domu. Mam, miałam matę do jogi i tak naprawdę ćwiczyłam z obciążeniem własnego ciała, także bez żadnych jakichś ciężarków, no mam jedynie te dwukilogramowe. No i potem zakupiłam sobie gumy, także gumy oporowe to już jest jakieś konkretne obciążenie do ćwiczeń, ale nic więcej nie miałam. Mm. Co tu ciekawego mamy? Jakieś dziwne rzeczy tu są. <laughs> Dobra, na początek idziemy ciężarki, coś do wyciskania. No tak jak Wam mówiłam przed chwilą, mam te dwukilogramowe, więc coś mocniejszego by się przydało. Wow, jakie fajne, czarne. Będzie, wiecie, <laughs> bicek robiony. <laughs> Już taki jest, taki całkiem konkretny. Nie jest źle. E, także rączki też trzeba trenować. Ale fajne, ładne, czarne. Mm, podobają mi się. Dzisiaj będzie, czuję, ostry wycisk. A, to jest Space Stretch. A ja myślałam, że dostanę Power Band, bo tak e, rozmawialiśmy, ale może był niedostępny. Może już ludzie wykupili. <laughs> Mm, także to jest Space Stretch, tylko nie wiem, czy mini, czy max. To jest chyba max.
Ale nie jestem pewna. Trzeba by było po wymiarach sprawdzić. No i tak, z tym też się ćwiczy jak z gumami oporowymi. Możecie założyć za siebie, można tutaj włożyć normalnie nogę i też robić ćwiczenia, także jest cały filmik tam, jak z tego korzystać. No ciekawe, ciekawe, na pewno przetestuję. Dalej mamy piłkę. A jak ja mam ją napompować? Interesting. No ja nie mam żadnej pompki chyba. No trudno. <laughs> Coś będę musiała wymyślić. W każdym razie mamy taką, wiecie, piłkę gimnastyczną sześćdziesiąt pięć centymetrów. Kurde, jak ja ją napompuję. No nic, pomyślę. Także jest szara piłka. I ostatnia rzecz. To dosyć ciężkie, ale obciążniki. Ojejku, aż dwa kilogramy? Ja chyba mówiłam półtora. Mają we mnie nadzieję. No nie wiem, czy dwa kilogramy dam radę, bo to są takie obciążniki, które zakładacie na kostkę. Wydaje mi się, że dwa kilogramy to jest sporo. Widzicie, to jest coś takiego, zawiązujecie to sobie wokół nogi albo wokół ręki. No powiem wam, że jestem tego wszystkiego ciekawa. Najbardziej żałuję, że nie mogę tej piłki teraz napompować. Gdzieś miałam jakąś pompkę, ale czy ja jej nie wywaliłam? Ona była taka słaba. No nic, także dobra, dzisiaj, dzisiaj będzie trening. Zobaczymy, jaki sobie wyszukam. Także dziękuję bardzo Gipara za, za przesyłkę. Mamy tutaj trochę fajnych rzeczy. Bardzo się cieszę też z maty, że w końcu nie będę musiała, wiecie, szukać poduszki czy ręcznika, żeby podkładać do, do podporu. Fajne są też te obciążniki. O, a co to jest? Aha, to jest ze Space Stretcha woreczek, dobra. Tutaj mamy woreczek, można sobie to schować. No ciekawa jestem tego. Jest trochę, wiecie, ciekawsze niż zwykła guma. Bo ja właśnie mam wszystkie krótkie, nie mam długiej. I wydaje mi się, że z tego można korzystać tak jak z takiej długiej gumy oporowej. Także zaraz zgłębię temat, poczytam, <laughs> zobaczę, jakie można ćwiczenia robić i, i dzisiaj po południu zrobimy trening. Także jeżeli też chcecie sobie coś zamówić do ćwiczenia w domu, czy matę, czy jakieś właśnie piłki gimnastyczne, hantelki, to zostawiam Wam informację z kodem w opisie. Także macie minus trzydzieści procent na kod aliss trzydzieści. I idę teraz kombinować pompkę do tej piłki. <laughs> Dobra, słuchajcie, hit, znalazłam jakąś pompkę w garderobie. Hmm. Czy to będzie pasowało? Miejmy nadzieję. Trening uratowany, będzie trening z piłką.
Dobra, napompowana. Nie chciałam też za dużo pompować. Najwyżej to trochę później się dołoży. Także teraz mogę sobie nawet na niej siedzieć. To podobno jest całkiem zdrowotne, żeby siedzieć na takich piłkach. Także słuchajcie, bylebym tylko nie wywinęła orła do tyłu. <laughs> To będzie dobrze. No powiem wam, że dawno nie byłam z czegoś tak zadowolona. Mam nadzieję, że ta piłka się dobrze sprawdzi. Także witam. <laughs> Fajnie, fajnie, że będę miała teraz coś nowego do ćwiczeń. Od razu jest jakaś taka nowa, wiecie, siła, motywacja do tego, żeby działać. Zwłaszcza, że teraz skończył się, skończyło się to wyzwanie z Moniką, czyli te wyzwanie trenuj w domu. Monia ponoć coś szykuje nowego, ale daje sobie kilka dni odpoczynku, więc trzeba się zająć jakimś innym treningiem. Można oczywiście włączyć jej stare treningi, więc myślę, że dzisiaj sobie coś poszukam. Ale tak, ja nie przestaję ćwiczyć. Wyzwanie się skończyło, ale my nie przestajemy, słuchajcie. Jeżeli zaczęłyście ćwiczyć właśnie z tego wyzwania, albo dopiero robicie to wyzwanie, bo wiem też, że dużo osób zaczęło jakby później po prostu je robić, no to ciśnijcie dalej, <laughs> dacie radę do końca i motywujmy się po prostu do dalszej pracy, do aktywności fizycznej. Nieważne, czy to jakiś rower, czy bieganie, czy właśnie taki trening domowy. Ja powiem wam szczerze, że no już mija od września, wow, siedem, prawie osiem miesięcy, odkąd aktywnie ćwiczę. To jest już naprawdę kawał czasu. Ja się w ogóle nie, wiecie, nie orientuję, a to już kolejny, kolejny miesiąc leci i to naprawdę weszło mi tak w nawyk, w ogóle cały czas na tej piłce, <laughs> weszło mi to tak w nawyk yy, i nie wyobrażam sobie teraz nie ćwiczyć. No właśnie skończyło się to wyzwanie i ja tak sobie, kurczę, co ja mam teraz robić? Jaki trening dzisiaj? Eee, tak, jestem po kawie, widać, nie? <laughs> Okej, także mam nadzieję, że jeżeli czasami Wam brakuje motywacji, to otrzymacie ją ode mnie na moim Instagramie czy na moim kanale. Wiem, że część osób mówi, że teraz jest tylko o treningach, tylko o ćwiczeniach, ale wydaje mi się, że lepiej mówić i motywować czymś takim, niż żeby było o niczym. Wiecie, o co mi chodzi. Jakby to jest teraz część mojego życia, moja codzienność, ja tak naprawdę praktycznie codziennie ćwiczę, korzystam z tych wszystkich rzeczy, ubieram te stroje, więc siłą rzeczy tego jest teraz u mnie w mediach społecznościowych dużo. Także przepraszam, jeżeli Was ten temat niektórych męczy, ale wiem, że znaczną większość motywuje do tego, że jak na przykład komuś się nie chce ćwiczyć, to po moim Instastory czy po jakimś filmie jednak wstaje z tej kanapy i ćwiczy.
Dobra, ja zaraz sobie wyszukam jakiś trening na dzisiaj i myślę, że po obiedzie go zrobimy. Dobra, słuchajcie, ja naprawdę muszę już iść, bo kawa uderzyła mi do głowy. Także żegnam się z Wami i widzimy się na popołudniowym treningu z Aliss. <laughs> Odezwę się, jak skończę montować dla Was filmy, bo właśnie do tego zasiadam z pełną energią i motywacją do działania.
I cannot let you go.
No hejka, ja już po treningu. Dzisiaj taki intensywny, bo zrobiłam trening z Monią. Z wyzwania sobie wybrałam jakiś tam. No i ćwiczyłam jakby z tym nowym sprzętem. Szukałam sobie ćwiczenia z tą gumą, już nie pamiętam nazwy. <laughs> Ale tak, fajnie się z tym ćwiczy, naprawdę mocno wszystko czuć. Ciężarki też okej, jeszcze trochę muszę, <laughs> wiecie, siły nabrać, ale będą dobre. A jeśli chodzi o piłkę, to poszukam sobie jakichś ćwiczeń, już kilka dzisiaj zrobiłam i też fajnie. Mata bardzo wygodna. Co prawda pewnie dłuższa by była wygodniejsza, bo jak wiecie, w treningu się robi coś na bok, się skacze, no to jakby ona się kończy i z podłogi na matę i tak wiecie, dziwnie. Ale jeżeli chodzi o ćwiczenia w podporze, jak najbardziej się sprawdzi. No i co, ja idę teraz się wykąpać, nie zmyłam w ogóle makijażu, ale totalnie o nim zapomniałam. <laughs> Bo jak ćwiczę teraz rano, no to wiem, że nie mam tego makijażu i po prostu idę na matę. Także zapomniałam zmyć, no mówi się trudno, nic się nie stanie, jak raz <laughs> zrobię trening w makijażu. No i tak, jakaś kolacja i wstawię Wam jeszcze coś na Instagrama. E, jakiś tam hashtag dzisiaj wymyślamy, żebyście mogli mnie oznaczać na Instagramie, jak ćwiczycie. E, także dzisiaj wybiorę. A jeżeli kupujecie coś z mojego polecenia, to możecie wstawić hashtag Aliss poleca. Wtedy po prostu wiecie, do ćwiczeń jeden hashtag, a do innych polecanek inny hashtag. Słuchajcie, jestem zasapana. <laughs> Dobra, także ja idę się wykąpać i jakąś kolację zjeść, bo już jestem głodna. Cześć, witam Was w kolejnym dniu. Ja właśnie skończyłam robić dla Was live'a. To znaczy, no już jakiś czas temu, ale jeszcze wstawiałam Wam na Instastory polecenia książek i robiłam jakieś tam rzeczy w domu.
Niezły bałagan tutaj się zrobił po tym live'ie, bo wiecie, robiłam swatche tego kremu B B, bo przyszedł mi dzisiaj krem B B z Resibo, może wam pokażę. Miałam prostować włosy, nie wyprostowałam, także dostałam dzisiaj paczkę z kremem B B od Resibo, to jest ten średni kolor, Natural Beige, jeszcze jest Light Beige i tutaj mam te próbki, jeszcze jest Light Beige i Sunny Beige, także jutro będę nagrywać dla was test tego kremu. Zobaczymy, jak się sprawdza, czy kryje, jak się utrzymuje, także jakiś kolejny film to będzie właśnie test tego, yy, chciałam powiedzieć podkładu, no właściwie nie podkładu, tylko kremu B B. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Jestem ciekawa, że dzisiaj już tego nie nagrywałam, bo się zdążyłam pomalować. No ale tak, przyszło, także yy, niezły bałaganik tutaj się zrobił, <laughs> muszę te kartony powywalać. Yy, a teraz co? A teraz się zbieram i idę na rower, bo jest piękna pogoda, jest ciepło, tak akurat. Więc jadę się przejechać nad morze, uwielbiam, wiecie, przejechać się, zobaczyć wodę i jakoś tak pozytywnie mnie to nastraja. Hejka, trochę pomontowałam dla was filmy i stwierdziłam, że zrobię dzisiaj sobie paznokcie, bo już mam no mały odrost i wypadałoby po prostu je odświeżyć. I cały czas robię ten sam kolor i bardzo wam się podoba, bo często mnie też o niego pytacie, także zaraz wam pokażę, jaki to jest kolorek. Mi się on bardzo podoba, bo jest taki pastelowo-fioletowy. I jakoś tak, wiecie, kiedyś go kupiłam, nałożyłam raz i w ogóle nie używałam. I teraz jakoś tak ten fiolet mi się bardzo spodobał i w ubraniach, i w dodatkach. I stwierdziłam, że skoro mam, to <laughs> będę malować. Także biorę tutaj ze swoich zapasów, yy, tutaj mam zawsze lakiery schowane. Tak, w tej mojej komódce, gdzie są zapasy <laughs> kosmetyczne, yy, mam na dole cały sprzęcik z lakierami, że zabieram do salonu. Tam zawsze robię paznokcie, bo po prostu jest wygodnie przy tym dużym stole. Także będę robić hybrydy i coś by wypadało do tego obejrzeć. A zawsze jak robię paznokcie, to puszczałam sobie plotkarę. Zawsze muszę tutaj się odwrócić, bo pod światło nagrywam. Mm, także nie wiem, zobaczymy, coś dzisiaj sobie puszczę. Dobra, ja się zabieram za paznokcie. Najgorsze jest zdejmowanie, nienawidzę tego.
Bo schodzi się na tym niestety najdłużej. No ale wolałabym to zrobić teraz i zawsze robię wieczorami, żeby po prostu już mieć to z głowy. Także siadam i pokażę Wam, jaki to jest kolor. No dobra, ja już tutaj sobie wszystko <laughs> rozłożyłam. I to jest, słuchajcie, ten lakier, to jest z neonail. Ja mam większość lakierów z Indigo, ale to kiedyś kupiłam na stoisku neonail, już nie pamiętam nawet kiedy i gdzie. W każdym razie to jest kolorek Plumeria Scent. Także jeżeli jesteście ciekawi, to jest właśnie ten lakier.
I, I hold on to this storm cause I need to be swept away, swept away. I, I'm cornered in the cold where you left me. Left again, left again. Oh, there's a jungle in my head going wilder.
No hej, paznokcie już pomalowane, także lakier odświeżony, spokój na kolejne <laughs> dwa tygodnie. Ja jeszcze sobie tutaj oglądam YouTube i zaraz idę spać, jeszcze czekam tylko, aż pranie się skończy. Dzisiaj treningu nie było, ale za to była jazda na rowerze. Stwierdziłam, że dzisiaj sobie trochę odpuszczę, bo wczoraj zrobiłam dosyć <laughs> intensywne ćwiczenia, także dzisiaj trochę luzu, ale fajnie było się przejechać na plażę. Ja uwielbiam sobie, wiecie, tak pojechać, usiąść na plaży, chwilę sobie posiedzieć, posłuchać szumu fal. Jakoś mnie tak pozytywnie nastraja, uspokaja, ale też właśnie taką pozytywną energię czerpię z tego zawsze, także od razu miałam lepszy humor na resztę dnia. No i tak, ten dzień minął dzisiaj strasznie szybko, jakoś tak w ogóle ostatnio mi dni mijają bardzo szybko. Dopiero co przyjechałam z Włocławka i już mamy piątek, jutro sobota, ja nie wiem, kiedy te dni mijają. Także jutro trzeba znowu wstać rano i z kolei właśnie zrobić jakiś trening. Od poniedziałku ma się zacząć wyzwanie z Moniką, także czekam, jestem ciekawa, ma nie być codziennie, więc zobaczymy. Także jutro jeszcze sobie jakiś trening wybiorę i zrobię. Jestem już zmęczona, co chyba widać, ale jest już szczerze mówiąc po dwunastej. <laughs> Także idę spać, no czekam tak naprawdę, aż pranie się skończy robić. No i co, chciałam się z Wami pożegnać w tym vlogu, mam nadzieję, że Wam się podobał. Dzisiaj tak krótko, ale mam nadzieję, że mimo wszystko fajnie. Cieszę się, bo zrobiłam właśnie dzisiaj rano dla Was live'a z tym open boxem paczki od Resibo. Także jestem ciekawa tego kremu B B. Przetestujemy sobie i zobaczymy, czy, czy jest fajny. A no mam takie wrażenie, że może to być ciekawy kosmetyk, także zobaczymy. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. A jeżeli chcecie być na bieżąco, to ja Was zapraszam na Instagrama, tam prawie codziennie coś wstawiam. A tymczasem co? Do zobaczenia, widzimy się już niedługo, także buziaki, pa!